Cześć dziewczyny i chłopaki, witam się z Wami już późną nocą, bo jest, słuchajcie, 22, ponad 22:02. I chciałam nagrać troszeczkę wcześniej ten filmik, ale po prostu nie było szans, bo byliśmy na nartach, wróciliśmy bardzo późno, bo po 9:00 i myślałam, że mój dzień dzisiaj się troszeczkę inaczej potoczy, ale był tak intensywny, że po prostu dopiero mam chwilę, żeby odpocząć i nagrać dla Was ten jakże cudowny filmik. Słuchajcie, znalazłam tutaj taki, prawda, no, jakby to powiedzieć, do losowania. Już tu sobie wcześniej próbowałam, bo ciągle coś było nie tak. Dobra, 3 osoby wygrywają, więc losujemy. Dobra, zobaczymy, kto tu pierwszy. No, jakiś taki nieznany nick, ale chyba może Dominika. E-book podróżniczy. Zakochałam się całkowicie w e-booku podróżniczym i pewnie zbierałabym z niego na powrót w Bieszczady. Jak już nazbieram na cały ścienny regał na książki. <laughs> O, nieźle. <laughs> Świetnie. No i tutaj jeszcze taki dopisek osobisty. Dobrze, więc odezwij się do mnie, kimkolwiek jesteś. Może pomyliłam imię, ale jakoś mi to zasugerowało Dominikę. Dobra, i teraz druga osoba. Patrycja. Wakacyjny, abym zdążyła zebrać. No pewnie, mam nadzieję, Patrycja, że zdobędziesz. <laughs> No, świetnie. Dobra, i jeszcze jedna osoba. O, i Kasia. Katarzyna Trzaska. Także no, nie napisała właśnie, jaki chce, więc dziewczyny, odezwijcie się do mnie na maila, dobra? Budżet Justyny przez 2 Y na końcu. @gmail.com. Zostawię jeszcze na dole w opisie. I Kasiu, napisz proszę, jaki byś chciała, dobrze? I ja jutro postaram się jakoś rano, <laughs> mam nadzieję, że mi się uda, odpisać i wysłać Wam właśnie te e-booki. No i Kasia sobie pomyśli <laughs> może, tak, jaki by e-book chciała. No i dziewczyny, słuchajcie, w zasadzie to tyle. Powiem Wam, że miałam nagrać jeszcze filmik, ale po prostu no myślałam, że trochę wolnego to więcej czasu, ale tak mi ten czas leci po prostu tak szybko i tak dużo się dzieje i moi chłopcy jeszcze będą mieli nie na ten weekend co będzie, tylko jeszcze następny urodzinki, więc też już coś muszę myśleć, troszeczkę poplanować jako mama, a tu jeszcze tyle rzeczy do zrobienia. Słuchajcie, już dzisiaj mamy 19 lutego i jest naprawdę późno.
I chciałabym już po prostu, nie wiem, chciałabym troszeczkę ciepełka, słoneczka, żeby to jakoś więcej energii było we mnie, chociaż myślę, że i tak jest całkiem dużo. Tak, i słuchajcie, ja zmykam jeszcze do swoich obowiązków domowych jako mama, bo muszę tam ogarnąć życie, bo jutro mam taki dzień, że praktycznie cały dzień mnie nie ma w domu. Dzieci zostają z tatą, a ja mam różne sprawy do załatwienia i mam jeszcze takie spotkanie, więc tak, no. <laughs> Mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze i postaram się jakoś na czasie nagrać też jakiś filmik, bo dzisiaj powiem Wam, że padam. Przyznam się Wam, że jeździłam dzisiaj pierwszy raz na nartach. Spoko, zaliczyłam tylko jedno lądowanie na 4 literach, więc nie było źle. Ale trochę się tak bałam, bo mój mąż gdzieś tam jeździł obok, pilnował dzieci, a potem dzieci powiedziały, że one nie będą jeździć tu, gdzie mama, bo to jest za łatwo. I pobiegły w taką już trudniejszą trasę, więc ja mówię, dobra, idź, ja najwyżej będę tutaj leżała jak ten żółw na plecach i będę wołała o pomoc, ale spoko, nie było źle, słuchajcie, zobaczymy jak jutro rano, <laughs> czy ja w ogóle powstanę. No, ale jestem z siebie dumna, że właśnie w wieku 35 lat, bo będę miała już zaraz niedługo 35 lat, no uczę się jeździć na nartach, bo miałam taki epizod właśnie, że tata mnie próbował mój uczyć, ale nic z tego nie wyszło, więc teraz przynajmniej mój mąż ślubny wziął się do pracy i no, tak, dobra, koniec prywaty. Także dziewczyny, odezwijcie się do mnie i dajcie znać, czy chciałybyście jeszcze na przykład w marcu takie rozdanie. Myślę, że dużo jest osób chętnych, bo naprawdę było mnóstwo komentarzy. Także no, <laughs> myślę, że to powtórzymy gdzieś tak w połowie miesiąca. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Więcej osób może będzie miało ochotę właśnie wziąć udział w takich rozdaniach. Dobra, żegnam się z Wami. Celowo tak trochę się rozgadałam, bo nie chcę, żeby mi właśnie takie krótkie filmy to chyba YouTube wrzuca jako short, a ja nie chcę tego. Tylko po prostu chcę, żeby to było normalnie wrzucone na YouTube'a. Dobra, jeszcze raz żegnam się z Wami. Buziaki, miłego dnia, buziole, pa i gratulacje dla zwyciężczyń.